Łapki, spokojnie, ho. Nic się nie dzieje. Spokojnie, spokojnie. Nogę ma wysuniętą, nogę ma wysuniętą. Nie bój się, Rafał. Essa! Spokojnie. Bardzo ładnie, stabilizacja teraz. Na dosiad chodź! Na dosiad. Spokojnie, Rafał, spokojnie. Dwa wdechy. Północ, południe, rękę wychacz. Dobrze, Rafał, spokojnie, trzymasz, twoje, pozycja jest. Uważaj. Rozpinaj, Rafał. Szeroko łokcie.
Na macie numer 7 mamy dogrywkę. Numer na macie czerwonym do kolejnej walki szykuje się Wit Łuczyński i Bartosz Pasik.
Szeroko łokcie, Rafał, szeroko łokcie.
A do następnej Bartosz Sychowiec i Piotr Cierniak.
Rafał, pozycję zmień. Podłap. Dobrze, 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 tak, tak, tak. Rafał, spokojnie, nie marnuj sił. Minuta 30, dobrze jest. Łapie wysoko. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie, Rafał. Cały czas przyklejona jedna. Góra, dół, noga. Tak. Spokojnie, daj, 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 daj. Spokojnie, dopnij, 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 dopinaj, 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 dopinaj. Dopinaj. Dopinaj, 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 tak. Masz, masz, Rafał, masz, masz. Dopinaj, na kolana. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, tak. Masz, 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 masz. Dobre, i teraz nogami zapnij, biodra wciskaj. Biodra wciskaj, zapinaj, zapinaj, zapinaj.
Do góry, do góry, do góry. Wdychaj biodra. Wdychaj biodra. Nie daj do żółwia, idź do żółwia. Do góry.
Dopinaj, dopinaj, dopinaj. Cały czas trzymaj, Rafał, twoje, twoje, spokojnie. Stabilnie, uważaj. Końcóweczka jest, 20 sekund.
Jakub Padzik i Krzysztof Norowski.
Uważaj. Trzymaj, trzymaj tam, trzymaj, trzymaj. Dobra, i teraz szeroko łokcie.
Walki przygotują się Tomasz Kondracki.
Końcóweczka jest, końcóweczka. Uważaj. Pilnuj tych, pilnuj ud, pilnuj ud. Szeroko uda, ciasno uda trzymaj.
Wdychaj głowę. Głowa do ziemi.
Trzymaj, Rafał. Brawo.